Cześć moi drodzy. Mój ostatni film na temat Pavlov Exile 2 powstał po około 10-12 godzinach. Teraz mam już ponad 80 godzin i mogę dać nie tyle. Nowy wgląd w grę, ale mogę zweryfikować to, co powiedziałem w ostatnim materiale na ten temat. Bo parę rzeczy faktycznie trzeba naprostować. Pawłow Exile 2 nadal jest dla mnie niemalże doskonałym tytułem i takim zjawiskiem w branży niczym Baldur's Gate 3. Ale to wszystko po kolei. Najpierw jednak czas na sponsora tego materiału, a więc czas na. reklama. Czy wiecie, skoro o Pawłowek za mowa, że... W pierwszej części ograłem 3853 godziny, a w drugiej już tylko 81. To daje 3934 godziny. A czy wiecie, że grając Pawowek za średnio przesuwałem myszką dystans około 10 cm na sekundę? Biorąc to pod uwagę, że 3934 godziny to 14 milionów 162 400 sekund, oznacza to, że myszką przejechałem 141 milionów 624 000 cm, a to z kolei daje nam 1400 16 km i 240 metrów. Jest to dystans jak z Malborka do Dunkierki, a konkretnie do Lune Plage. Albo pozwalający raz objechać myszką wokół twojej starej. Dlatego właśnie mamy podkładki. Ale podkładka to nie tylko zabezpieczenie, ergonomia i precyzja. Podkładka to często dekoracja, uzupełnienie naszego biurka. I tutaj wchodzi nam polska firma Tilt PL. oferująca między innymi genialnie wyglądające podkładki. Każdy znajdzie tam coś we własnym stylu. Ale co najważniejsze, możemy tam też zaprojektować własną podkładkę. Jakaś tapeta z gry? Nie ma problemu. Mam podkładkę z motywem Bloodborne. Jest to tapeta, którą znalazłem gdzieś w sieci. A może będę chciał się brandzlować własnym brandem? No to nie ma problemu. Mam podkładkę z własnym logo. A jeżeli nie mam pomysłu, a chcę mieć ładną podkładkę, to wybieram sobie z setek wzorów na ich stronie i Proszę, mam przepiękną podkładkę, która wygląda jak wręcz wyrwana z Ori. Sami zresztą zobaczcie, jak to jest pięknie wydrukowane. Ale to nadal nie wszystko. Chłopaki Stilt, jeśli chcesz, przerobią twoją twarz na mema. Ja już się nie mogę doczekać, aż po jakiejś aferze będę mógł wykorzystać tego właśnie mema. Jep to moja twarz. Brzydka ze mnie dziewczynka. Proces składania zamówienia jest banalny. Wybieramy rozmiar, który nas interesuje i mamy nawet podpowiedzi jakiej rozdzielczości powinien być wzór do druku. Wgrywamy i czekamy. Raptem dwa dni z dostawą, no czysty ekspres. Z kolei jeśli chcemy mema, no to wybieramy sobie jakiego chcemy wykorzystać, wysyłamy swoje zdjęcie, jakieś wiecie, dobre selfie i tyle. Ale co ciekawe, poza podkładkami, Tilt oferuje również maty pod fotele i krzesła, bluzy, t-shirty, workoplecaki, maty, pod RPG czy maty podkarcianki, a wzory, tak jak i to wygląda, możecie sprawdzić sami na www.tilt.pl. A jeśli się zdecydujecie, to z kodem ARK10 przy zamówieniu dostaniecie 10% rabatu. Ta oferta obowiązuje do 22 grudnia, tak więc spieszcie się, bo to naprawdę jest świetny pomysł na prezent na święta. Po reklamie. I po pierwsze, zacznijmy może od małej erraty, no bo to jest coś, co mnie gryzło do tej pory chyba najbardziej. Tam w pierwszym materiale na temat Poe 2 wspominałem o takich miejscówkach, które wydawały się nieco losowe. Jakieś takie zakątki z goldem, czy ze skrzyneczkami, chwaliłem to i mówiłem, że uwielbiałem takie losowe umilacze i podawałem nawet przykład, gdzie jest to wykorzystane dobrze, czyli... No, przeróżne mapy, na przykład w Diablo 3 i mówię tutaj o goblinach, które się tam pojawiały, zawsze jak się pokazały, no to było coś, o, fajnie, taki. Loot Explosion. I o ile bardzo chciałbym właśnie coś podobnego w Path of Exile 2, takie spoty ze skrzyneczkami, z goldem, z jakimiś takimi randomowymi mopkami, które bardzo, bardzo losowo się pokazują na mapie, a niektóre można sobie ustawić deterministycznie jak w jedynce e, ligowe mechaniki. Po prostu masz farta, jedna na 200 mapek nagle wynagrodzicie jakimś takim umilaczem. Super, bardzo lubię takie rzeczy. I miałem wtedy takie wrażenie, ogrywając początkowo Kampanii, że coś takiego jest, ale niestety tylko na tym wrażeniu się skończyło. Nie wpływa to na rozgrywkę. Teraz przechodząc kampanię, no tam na Kruelu i tak dalej, to się okazuje, że te miejscówki są po prostu powtarzane. Tam miało to być, to zostało ustawione przez twórców, i po prostu to nie jest w żadnym wypadku losowe. Po prostu losowe jest miejsce, w którym to jest, ale nie to, że to jest. A więc tutaj pobiegłem trochę do przodu, hop, żeby to pochwalić. Szkoda, żałuję. Być może kiedyś zostanie to wprowadzone. Dla mnie to bardzo dużo daje do rozgrywki, że każda mapa może się skończyć taką nieprzewidzianą przygodą. Kto wie, ale no niestety tego nie ma. Nie wpływa to w żadnym wypadku na rozgrywkę, ale tak personalnie jest mi po prostu troszeczkę smutno z tego powodu. Tempo rozgrywki, no właśnie mniej więcej na Kruelu, zaczyna mocno wzrastać, a poziom trudności spadać. No niech za prosty przykład posłuży to, że grając pierwsze trzy akty. No, zginąłem, słuchajcie, 155 razy, bo też musiałem się nauczyć tej gry. A na Cruelu, no, chyba w tym momencie, jak to nagrywam, to jest chyba 7 śmierci. No, moim największym killerem, póki co, jest house damage, a i tak w większości przypadków no to ginąłem wtedy, kiedy czytałem sobie albo czat, albo po prostu się gdzieś tam zagapiłem. To już nie jest tak, że wpadam i ginę nie wiadomo dlaczego. Nie jest to też zumzumowanie, zoom żeby nie było, jak w jedynce tempo nadal jest wolniejsze, no i mam szczerą nadzieję, że to się raczej te tempo nie zwiększy, no więc tym bardziej bawi mnie płacz. Płacz o poziom trudności na social mediach, bo gra nie dość, że jest łatwiejsza pod kątem przystępności, to koniec końców nie ma takich bzdur, jak Jakieś tam niespodziewane takie one-shoty, a na pewno nie ma ich u ludzi, którzy dopiero co przychodzą do tej gry i mówią, że jest za trudna. One-shoty się zdarzają, ale to już daleko w endgame i wśród graczy, którzy wiedzą skąd one się biorą zazwyczaj. A grając przez tyle godzin, teraz ja, tak jak mówiłem, jest to około 81, to tylko się utwierdziłem, że ta gra jest prostsza pod kątem systemów, jest dużo lepiej wytłumaczona, ale nieco bardziej wymagająca początkowo pod kątem mechanicznym. To u mnie się ubetonowało. Paradoksem Pawowekzail Exile 1 jest to, że im dalej jesteśmy, im bardziej mamy rozwiniętą postać, tym słabsza się ona wydaje. Nasz no wreszcie znów ją odpowiednio wyposażymy. Pawłow Exile 2 ma jeden kierunek: w górę. No, chyba że ci twórcy znerwią akurat postać, bo to się teraz często zdarza. Stąd jest Early Access. Ja nie mam zamiaru tego krytykować, chociaż fakt faktem. Przy takich zmianach, jak teraz były wprowadzane, to gracze powinni mieć faktycznie możliwość respekowania postaci za darmo. OK, zgadzam się z tym. Drzewko rozwoju, no przynajmniej na woju, e, takim jakim ja gram, a gram sobie sam własnym buildem z totemami, młotem, no i tam basic atakiem, tak naprawdę, ma pewien problem. O ile nadal, jak się rozwinie te, te, te drzewko, no to budzi ogromny podziw i nawet takie pewne przerażenie, pewnie u nowych graczy. No to taki ja w okolicach 60. poziomu no nie mam już tak naprawdę żadnego punktu na tym drzewku, do którego chciałbym iść. Wypełniam sobie tam bzdury w postaci plus 16% do obrażeń totemów. No ale nie mam już. Co, tego co chciałbym gonić. Być może jeszcze jest to problem pewnego rodzaju nieznajomości postaci, nieznajomości tam fajnych punktów we drzewku, i dla spokoju będę sobie inwestował teraz w obronę, no bo czas najwyższy, ale... W pierwszej części zawsze miałem jakiś taki hub pasywek, do którego zmierzałem, który był moim celem, że gdzieś tam w którymś poziomie wbija akurat to, bo to mi się przyda. A tutaj autentycznie wiszą mi punkty do rozdania i ja nie wiem na co mam je wydać. W kwestii skilli i supportów, im dłużej gram, tym większym fanem tego systemu się stawałem. Jednak supporty poziomu trzeciego, no te najwyższe, są jakieś takie, no nie do końca satysfakcjonujące. Być może znowu jest to kwestia buildu i zostanie to rozwiązane w przyszłym, Wszak nadal, kiedy wybieramy sobie skillę, no to jest masywna część skilli oznaczona jako coming soon. Ogromnym problemem jest niestabilność gry. Wspominałem o tym w pierwszym filmie, ale no problemy i dokładnie te same, które opisywałem właśnie wtedy, pojawiają się praktycznie coraz częściej. Wychodzi na to, że jest to wina bardziej Windowsa niż samej gry, tam ludzie wspominają o jakiejś ładce, update'cie systemu, który powoduje te problemy, ale hej, GGG powinno rozwiązać ten problem, bo dotyka to jednak ich gry nie mogą liczyć na to, że Microsoft, że to Zieloni, coś zmienią w systemie, żeby gra GGG działała. No absurd. Niestety jest tak, że przy każdym przejściu mapy obawiam się wręcz, czy faktycznie mi tę mapę doczyta, a nie wywiesi mi cały system. I przy okazji przerwie streama. Jak ktoś spotkał się w ogóle z takim softlockiem, że no nie może wejść na daną mapę, bo nawet po zrestartowaniu systemu i tak mu się gra wiesza, no i cały system. No to mam fixa na ten problem, zawsze działa. Za każdym razem zresztą proponowałem to swoim widzom i też im działało. Gdy już kolejny raz zrestartujesz komputer, ustaw sobie wszystkie opcje graficzne na minimum. Wyłącz multi-threading, zmień render. Jeżeli korzystasz z wulkana, to zmień na DX12. Jak masz DX12, to zmień z powrotem na wulkana. Na pewno wtedy wczyta ci się mapa. No i jak ci się już wczyta, to możesz wrócić do swoich ustawień, przez jakiś czas będziesz miał spokój. Serio, 100% działa, zawsze pomaga. Koniec końców, Early Access Pawo of Exile 2 znów pokazuje, że branża jest kompletnie zblazowana. Już, już słyszę pieprzenie, że nie no wiecie, Pawo of Exile to powstawało w sposób taki inny, no to nie może być norma, my tak nie pracujemy. Zupełnie tak jak było w przypadku Baldur's Gate 3. Wytłumaczcie mi, jak to jest, że gra w Early Access, która będzie na premierę w pełni darmowa, potrafi być bardziej przemyślana? lepiej dopracowana. Oferować ogromną ilość rozgrywki, być ładniejsza, lepiej brzmieć niż jakikolwiek, jakikolwiek tytuł AAA. Za takie gry to ja mogę płacić early access i robię to z radością, tym bardziej, że prawda jest taka, że tutaj Najbardziej pasuje narracja, że no nie płacimy tak naprawdę za Early Access, za ten wcześniejszy dostęp, bo dostajemy też Coinsy do wykorzystania w sklepie, czyli de facto kupujemy nie tyle dostęp do gry, co na przykład stasze. A nie płacić za tydzień wcześniejszego dostępu jeszcze potrzebującej jakiejś krytycznej łatki e, grę AAA której tak po pełnej premierze nie potrafi dowieść tego, co nowozelandczycy z GGG teraz w Early Access. Dlatego personalnie Grinding Gear Games to taki dla mnie Larian, ale tego konkretnego właśnie segmentu gier. Obie firmy stoją na tym samym poziomie i podejścia do graczy, i poszanowania ich portfeli, i podejścia do gier. Zresztą, wyniki. Early Accessu, płatnego Early Accessu, no to pokazują. Sam Steam Charts nie zostawia złudzeń. Pik to niemal 600 tysięcy graczy. Ponad tydzień minął od premiery, a średnia ilość graczy zmalała naprawdę o odrobinę. Nadal jest, są to okolice 500 tysięcy. A przypomnijcie mi, ile miał taki Dragon Age Guard Tydzień po premierze? No cóż. 50 tysięcy. Na cooldown, czyli na. GRY ONLINE? Nie wiem, wyjaśnijcie mi to, bo ja się na tym nie znam. Czytamy, że... Łoho! Grecze Diablo 4 odbijają się od Pawo w No, straty wyceniono na 3,60. No dobra to gra, ale facet jakiś tam, który to opisywał, dotarł do trzeciego aktu absolutnie się męcząc. I mean, no nie dziwi mnie to, no bo Diablo 4 to ma poziom trudności cookie klikera i deweloperzy w sumie za nas prowadzą ten build, a naszym zadaniem jest po prostu Klikać myszką, czyli potrzebujemy jednego palca, żeby grać w Diablo. Taki typowy, niby wiecie, Dat Gamer, nie? Co to, to bardzo mi się nie podoba, to stwierdzenie, bo tutaj macie przykład dadgamera. Trójka dzieci, działalność gospodarcza, a w połę przez tydzień najebane 81 godzin. Dziękuję. Z całym szacunkiem, ale dlatego Dat Gamera to tamci to tacy filthy low skill casual. No ale bądźmy szczerzy, Diablo 4 i Path of Exile w tych czasach łączy tylko jedno – rzut izometryczny kamery. Stwierdzenie, że jakaś gra jest Diablo-like jest raczej czymś, co do danej grze raczej źle świadczy. A No ale są tacy, co mimo wszystko wolą Diablo 4, no ich święte prawo, każdy może się dobrze bawić, hej. I zawsze powtarzam, ZAWSZE powtarzam, że są też tacy, co preferują owce nad kobiety, co wcale nie znaczy, że owce są lepsze, prawda? Są lepsze dla nich, im się podoba. Bardzo podobał mi się cytat na cooldownie, gdzie użytkownik Reddita napisał dokładnie to, co można powiedzieć o Diablo 4. No, kupiłem PoE, trochę pograłem, było fajnie, nacieszyłem się wyzwaniem walk z bossami, ale tym, co sprawiło, że polubiłem Diablo 4, jest bezmyślne strzelanie i jego prosty gameplay. Mam wrażenie, że w PoE 2 musiałem zachowywać czujność nawet przy słabszych przeciwnikach. Ale czy pisanie tak o grze, powołując się na krzyki jakichś frustratów z Reddita, nie jest przypadkiem griftowanie? It's okay when we do it? <laughs> nie no, my nie krytykujemy, my tylko cytujemy to, co mówią inni akurat na głośny temat, jakim jest Path of Exile 2. Mhm. Mm jakby co to pozew do mnie, proszę wysłać do mojego prawnika, cały czas czekam na pierwszy. Ale największe kretynizmy to przeczytałem na zagranicznym PC Gamerze. O rany, rany jak wyście mi spamowali tym artykułem, moi drodzy. Już sam nagłówek główek. Pawo Exile 2 it's great, but it can't match dopamine hit of a good Diablo 4 loot drop. Czyli Pawo w Exile 2 jest świetne, ale nie może się równać z kopem dopaminy, jaki daje dobry łup z Diablo 4. Really? No jeżeli kiedykolwiek striggerował mnie jakiś artykuł swoim kretynizmem idiotyzmem, to będzie właśnie ten artykuł. Wystarczył nagłówek, jedno zdanie i już wiedziałem, że jest to totalny clickbait, na który dałem się złapać. Jasne i za to naprawdę mogę szanować. Wiecie co robicie, drodzy PC gamerzy? Ale te absolutnie odklejone od rzeczywistości stwierdzenie już zasługuje tylko na pogardę braku jakiejkolwiek rzetelności. I potem kolejny paragraf, moi drodzy. No, już pograłem jakieś 20 godzin w Pawo i cały mój sprzęt jest do bani. Noszę ubrania, których nawet zombie nie chciałby nosić, z bonusami, o których nie jestem nawet pewien czy cokolwiek robią. Hm. Skill issue. W tej grze jest tak wiele różnych statystyk, a większość z nich nie wydaje się być tak ważna, gdy wciąż jesteś poniżej 30 poziomu. Co? Nie cierpię jeśli chodzi o czyszczenie lochów, a Poe 2 może być jedną z najlepszych gier RPG akcji w jakie grałem, ale sytuacja z łupami jest trochę przeciągnięta. Tutaj można każde zdanie rozmontować i powiedzieć, mylisz się, nie znasz się, kłamiesz. To tak jakby ten idiota, co grał w Kapcheda i nie potrafił przejść samouczka, no i Gołąb przecież szybciej od niego rozwiązał swoją zagadkę, bo było przecież takie porównanie popularne w sieci, narzekał na poziom trudności Kapcheda. W tej grze jest tak wiele różnych statystyk, a większość z nich nie wydaje się być tak ważna poniżej 30 poziomu. Co? Trzymcie mnie, po urodze, Facet nie tylko nie potrafił zapewne skojarzyć tego, że pewnie źle korzysta ze swoich własnych przedmiotów i nie czyta opisów skilli. I wiecie co, zrozumiałbym tutaj zwykłego gracza, który dopiero co siada sobie do gry, ale mówimy tutaj o dziennikarzu PC Gamera, który jednocześnie pisze, że Lud nie daje takiego kopa dopaminy jak w Diablo 4. No jeżeli te stwierdzenia żurnalistów gamingowych biorą się właśnie od takich osób, to się nie ma co dziwić, że ludzie od nich odchodzą. Być! Po pierwsze, właśnie poe! W przeciwieństwie do Diablo 4, to gra, w której lud ma ogromne znaczenie. W przeciwieństwie do Diablo 4, w którym możesz biegać sobie w łachmanach, a i tak tłuczesz kontent. A po drugie, Przedmioty robisz sobie dwoma gemami. Transmute i Augment. Gra sypie Ci tym na samym początku właśnie po to, by byle tłuk zrozumiał, że warto podnosić białe przedmioty i je rozwijać. Ale to potraktuję Exaltem. No. Jeszcze mi nie tlaj wada. Aż muszę kupić te. Te-ry. W? No. Dobra, mało życia. Okej, okay, okej, okay, mało życia. Ale za to jeszcze mi skoczył armor, nie? 21% mi ten prefix wskoczył. I widzę tutaj pewien problem logiczny, moi drodzy. No, nie mogę znaleźć nic wartościowego. Raczej daje więcej frajdy ze znalezienia dobrego przedmiotu, niż gra, która cię przydatnymi przedmiotami przesyca. Prawda? Czy to ja jestem jakiś walnięty? No, i już w następnym paragrafie autor pisze: No, Diablo 4 jest o wiele bardziej satysfakcjonujące nawet na Endgame. Ie. Bla, bla, bla. Wszystko, co znajdziesz, ma maksymalną statystykę życia. I jakieś wzmocnienie do obrażeń. No i to jest to, o czym jest mowa najczęściej w tej grze. Syndrom gratyfikacji: musimy mieć coraz więcej, musimy mieć większe obrażenia, musimy być nagradzani z odstępnością co 3 minuty, bo jak się nagradzanie skończy, to gra mi się nie podoba. Nudzi mnie. Pracować na ten upgrade? Liczyć na. Nie wiem, chore w, te, w tego rodzaju grze, prawda? RNG? Nie no, po co to komu? Jak to jest przecież, pokonałem bossa, grami nie podniosła statystyk, nie wystrała mi. Jordana? Facet po prostu nie rozumie, nie jest w stanie tego przetrybić. Że poem ma tak wiele do zaoferowania, że to nie tylko itemek podnoszący obrażenia gra nagradza. Nagrodą może być regal, divine exalt, nagrodą może być dobra baza, nagrodą może być wiele przeróżnych rzeczy. A nie tylko plus pięć do ognia. Dalej czytamy, słuchajcie, że w Diablo 4 każdy przedmiot ma jakąś wartość, i to jest jeden z największych właśnie nowotworów Diablo 4. Ta gra wręcz czuje się. Jakby miała taki system, co to co minutę musi ci wysrać przedmiot dający ci plus 3% do obrażeń, bo inaczej się znudzisz strukturą rozgrywki tej gry. Dalej, podczas gdy w połe podejście jest takie, by zasypać nas masą krapów, by wreszcie dać nam coś w miarę użytecznego. Po raz kolejny kłania się totalna nieznajomość gry, ale o tym troszeczkę później, moi drodzy. Co wolicie? I co tak naprawdę daje większy zastrzyk dopaminy? Uznajmy, że każda karta, którą mam w ręce, to jest jakiś nowy przedmiot, który nam wypada w jakimś odstępie czasu. Powiedzmy co minutę. Igra numer jeden. O, nowy przedmiot podnosi mi statystyki. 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 O nowy przedmiot podnosi mi statystyki. Czy gra numer dwa? To samo. Wypadają przedmioty. Niech, dobra, krap. No spoko. Nie dla mnie, ale do sprzedania. Nie krap, nic ważnego. O ja pierdykam, ale win, wszystkie resy, życie i jeszcze Energy Shield, toż to endgame item. Zajebiście! Nie, dobra, spoko, baza. E, krap. Jak myślicie, przy której grze będziemy mieli większy zastrzyk dopaminy? Nie stałą kroplówkę z dopaminą, przez co się na nią uodparniamy, ale właśnie ten zastrzeg, ten strzał, że zapamiętamy, że nam coś wypadło. Zdarzyło wam się kiedyś w klasycznym wowie, że normalnie w świecie nie jako nagroda za quest, nie jako nagroda za bossa ze zwykłego moba wypadł wam jakiś przedmiot epicki? Takie rzeczy się zapamiętuje przez lata. A teraz wyobraźcie sobie, że w tym wowie macie podkręcony lód i co praktycznie trzeci mob wypada wam taki przedmiot epicki. Co zapamiętacie bardziej? Co wam da więcej radości? Kiedy jest niski poziom dropa, kiedy nie każdy może dostać to, czego chce, nie każdy jest nagradzany. Każdy ma równe szanse, ale nie każdy ma szczęście. To ten, który nagle ma szczęście, zapamięta to na długo. O to chodzi w tego rodzaju grach. To jest w nich piękne. Tu nie chodzi o to, żeby być nagradzanym co trzy minuty, bo jest to przedszkole domowe tak naprawdę, gdzie grają sześciolatki. To dorosły chłop zazwyczaj gra w grę i on musi mieć nagrodę, bo mu się tiktokowa atencja już nie zgadza. Co się dzieje? Jeżeli jest niski drop, właśnie wypada od czasu do czasu coś dobrego, to to zapamiętujemy, bo musimy na to zapracować. Czy to grindem poświęconym czasem, albo mamy farta. A co najbardziej w życiu zapamiętujemy? To, na co bardzo zapracowaliśmy, albo to, kiedy coś wygraliśmy. Tylko powiedzcie mi, czy to faktycznie jednak ja jestem jakiś walnięty? Bo widzicie, kiedy ja grałem w Diablo 4, to ani razu nie zdarzyło mi się, jak wypadł mi przedmiot legendarny, czy nawet jakiś dobry. Że o, teraz to koniec, zarywam noc, bo zmieniła mi się cała koncepcja mojej postaci. Taki typowy game changer, świetny przedmiot mi wypadł. Ja dzisiaj to już nie zasnę, zarwę tę noc. Za to w Paw of Exile, jak najbardziej. I teraz chyba najgorszy fragment, który jest wręcz przerażający i nie, nie chcę uogólniać, ale ten fragment obrazuje to chyba, jakim jest takim typowy gracz Diablo 4. Może nie gracz, ale fan Diablo 4. Pawo w Exile jest inną grą niż Diablo 4, bla bla bla, ale jakkolwiek jest to dostrojone za kulisami, nie do końca się to udaje i sprawia, że grasz przez długie odcinki, nie znajdując niczego potężnego. Facet kompletnie nie rozumie RNG i wręcz wychwala deterministyczne nagradzanie graczy. Bo inaczej to ojejku, okaże się, że czas stracą. A czy przypadkiem nie jest problemem gry to, że kiedy nie jesteś nagradzany, to ty nie tracisz tego czasu, bo ty się świetnie bawisz? Czy wy się musicie męczyć w Diablo 4 i to się opłaca tylko wtedy, kiedy dostajecie nowy lud? Ja się perfekcyjnie bawię w Pawow Exile. Bez wypadania świetnych itemów. To chyba jest problem z Diablo 4, co? Ten gość wręcz chce pokazać, że typowy gracz Diablo 4 to taki, który mówi Dej, mnie się należy, bo się nudzę. Dziecia komentalności ośmiolatka, któremu, no, jak się bodźce skończą, to jest przygnębiony. To mu się gra nie podoba. Coś się tutaj w ogóle dzieje. I my to chwalimy? I ja już przy następnych paragrafach, powiem Wam szczerze, odpadłem kompletnie, bo czytamy, że nie, no pewnie. W Paw of Exile 2 Endgame to miejsce, gdzie zaczyna się prawdziwy lud. Albo, no wręcz pisze, że Diablo jest lepsze, bo potrafi robić absolutnie niesamowite buildy. Facet nie zrobił nawet 15 sekund researchu. 15 sekund, żeby zobaczyć, jak wyglądają buildy w Paw of Exile. Dosłownie 15 sekund, żeby zobaczyć, jakie cuda tam można tworzyć. I właśnie to jest urokiem Pawłow Exile. Możesz sobie grać, możesz sobie grać po swojemu, klikać powoli tak jak ja. I jeżeli używasz chociażby połowy mózgu, to jesteś w stanie zrobić większość kontentu. Ale jak masz dryk do zrozumienia systemów tej gry, to możesz stworzyć takie cuda na kiju, że nawet twórcom się to nie śniło. GGG często mówi, że ludzie wpadają na takie chore pomysły, że oni nie byli w stanie nawet tego przewidzieć. Ogólnie co nie czytałem? Jakiegoś artykułu na temat tego, jak to Diablo 4 jest lepsze niż Pawowe Exile 2, to autentycznie kończyło się na tym, że Diablo 4 jest spoko, bo jest dla idiotów, co nie mają czasu, a w Pawowe Exile to trzeba yy, grać i myśleć. Hej, to nie moje słowa. No to wiecie co? To ja wolę być w tej grupie, co to jednak wolą grać i myśleć. A co Wy o tym sądzicie? Dajcie znać w komentarzach. Tilt.pl, dziękuję bardzo za zasponsorowanie tego filmu, a was zapraszam na stronę tilt.pl i pamiętajcie, że z kodem ARK10 dostajecie 10% zniżki. Dzięki serdeczne za uwagę. Zapraszam do siebie na streamy, bo można już subować, nie żebym coś tam sugerował. <śm> W gronie patronów zaś witam serdecznie Roberta Sobczyka, który postanowił wesprzeć maksymalnym progiem na tym portalu, na tym sajcie, na tym serwisie. Bardzo mi miło, dziękuję. I dziękuję również nowym wspierającym na YouTubie: Kurek oraz Marzena Woźniak. Hmm. Słuchajcie, okazuje się, że jestem tym mitycznym influencerem, co to się go rodzice nie wstydzą, a nawet wspierają na YouTubie. Dziękuję. Do usłyszenia następnym razem. Cześć!